Moi mili, bardzo Wam dziękuję za udział w naszym ostatnim spotkaniu w Pałacu w Małkowie. Naprawdę dopisaliście, przyjechało Was tylu z całej Polski, z zagranicy. Mimo że w sobotę siąpił deszczyk, to Was też nie odstraszyło. Mieliśmy ogromną frekwencję. Sami przyznacie, że było to wspaniałe spotkanie. Bardzo dziękuję naszym wykładowcom. Dziękuję Joli, Darkowi, Bogusi, Arianowi i Piotrowi za to, że tak wspaniale poprowadzili swoje wykłady. Niektórzy z nich w ogóle pierwszy raz występowali dla Was. Sala wykładowa była pełna, pełna. Przy każdym wykładzie nikt z sali nie wychodził, więc widać, że było to dla Was bardzo ciekawe. No jak przemawiał Arian, to jak wszedł o godzinie 16, tak o 19 jeszcze nikt z sali nie wyszedł, więc sami widzicie, jak ciekawe są to tematy, które oni poruszają. No i w związku z tym, że te nasze spotkania tak bardzo się Wam podobają, a mamy piękną polską jesień, zapraszam Was na kolejne spotkanie. Odbędzie się ono tym razem 23 i 4 października w miejscu, które już doskonale znacie i które bardzo lubicie. Będzie to oczywiście Sosnówka, Sosnówka, czyli maleńka miejscowość schowana w środku lasu, tam gdzie już kończy się droga, Sosnówka koło Karpacza Górnego. I spotykamy się jak zwykle o godzinie 10, 23 października w sobotę przy cudownym źródełku, źródełku miłości. Źródełko to słynące cudami i woda z tego źródełka ma wspaniałe właściwości lecznicze, a także przyciąga do Was to, co najpiękniejsze, czyli miłość, otwiera Wasze serca. Przy tym źródełku o godzinie 10 w sobotę wszyscy się spotykamy. Nabierzemy wody, także przyjedźcie Państwo ze swoimi baniaczkami, bo nikt stamtąd nie może wyjechać bez wody. To niepowtarzalna okazja. I stamtąd wyruszymy dróżką w górę 300 metrów do ośrodka Lubuszanin. I w ośrodku Lubuszanin i właśnie w okolicy będzie się odbywała cała nasza impreza, całe nasze spotkanie. W sobotę będzie kiermasz zielarski, gdzie spotkacie swoich ulubionych zielarzy, wystawców, pszczelarzy. Będziecie mogli zobaczyć już nowo nastawiony i wyprodukowany macerat z barciaka ulowego, który oczyszcza naczynia krwionośne, mózgowe, zwłaszcza u ludzi po udarze, który też jest bardzo przydatny ludziom, którzy cierpią na zakrzepicę. Dowiecie się o naturalnym preparacie, który potrafi przerwać zawał serca w ciągu kilku minut i jak już wiemy, uratował życie wielu, wielu ludziom. Oczywiście będziecie rozmawiać ze swoimi zielarzami, których już znacie, a także poznacie nowe twarze. No, będą tam same wspaniałości. I naturalne kosmetyki, i naturalne octy, oleje, miody wspaniałe, No, czego tam jeszcze nie będzie? No, sami Państwo zobaczycie, jak tylko przybędziecie. Oprócz wykładów, tak jak zawsze, będzie oczywiście zabawa wieczorem. Myślę, że Asia znowu dla nas zaśpiewa i będziemy się bawić do późnej nocy. A w niedzielę też przewidziany jest wykład, a może i dwa. Spotkanie ze mną, będziemy rozmawiać na tematy zdrowotne. Więc proszę Państwa, jeżeli ktoś zamierza sobie tam zarezerwować nocleg, to oczywiście u swojej rodzinki. Ciocia Renata jest już przygotowana i prosiła, żeby zadzwonić w sprawie noclegu i żeby zarezerwować sobie posiłki. Wokół Sosnówki też mamy liczną rodzinę, także myślę, że miejsc noclegowych dla nikogo nie zabraknie. Kochani, przybywajcie, dlatego że już ostatnio na spotkaniu w Małkowie, oprócz tych twarzy, które zawsze, zawsze widzę, powtarzają się, mieliśmy też mnóstwo nowych, nowych ludzi, którzy sami przyznali, że są na tym spotkaniu po raz pierwszy i są pod wielkim wrażeniem. Dla wszystkich znajdzie się coś tam ciekawego, także bardzo Was proszę, przybywajcie. Ja tam na Was już będę czekała przy źródełku miłości o godzinie 10 w sobotę. A plan całego spotkania znajdziecie na mojej stronie na Facebooku, do której link będzie w opisie tego filmiku. I będziemy też podawać aktualizacje, bo jeszcze dokładnie nie wiemy, kto z wykładowców będzie mógł przyjechać, może jeszcze kogoś nowego poznamy. Także czytajcie informacje, tam wszystko będzie aktualnie podawane. Może jeszcze nagramy jakiś króciutki filmik, gdy będą wiadomości jakieś nowe, ale już niedługo ukaże się post, gdzie znajdziecie wszystkie informacje na temat tego naszego spotkania w Sosnówce 23 i 24 października. Serdecznie wszystkich zapraszam.